Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Final Fantasy cztery. I w sumie można by powiedzieć, że nawet w takim przełomowym odcinku, no ale cóż, to wszystko w swoim czasie. Czyli tak, zakończyliśmy ostatnią grę właśnie tutaj na wysokim dosyć już piętrze góry Ordeals. W sumie to już jest ostatnie piętro, ale tak, tu jeszcze nie odkryliśmy mapy, to trzeba to nadrobić. No i tak, zerknijmy, jak mają się moje, prawda, postaci. No... Tak, teraz te przyłączył fajnie. Ale tak, moje postaci, no niestety tutaj nie mają aż zbyt wysokich poziomów. Mm, ale tylko chciałbym coś sprawdzić. Czy Porom zna magię Esuny? Nie zna. No cóż, no to w takim razie mamy problem, bo dobrze było, żeby tą magię yy, poznała. Um, a jeszcze tak tylko rzucimy, bo tu zaraz gdzieś chyba będą podane expa do końca levela, czy też i nie. No cóż, trudno. Dobra, będziemy musieli jakoś sobie poradzić. Dobra, w każdym razie chodźmy tutaj. Jeżeli przyjdziemy tutaj, to słyszymy znowu dziwny dźwięk. Mówiłem, żebyś przestał. A ja nic nie robię. Hmm. Ciekawe. Dobra, tak, trzeba tu się przejść ładnie, poodkrywać wszystko, prawda? No i kiedy przejdziemy tutaj, znowu słyszymy. Jakaś zła aura się do nas zbliża. A, ten lak już wyczuwa. Cóż za przyjemność, że to ja zabiorę was do bram piekieł. Cóż to było? To tu jest? No i zjawia się. Oto i on. Jestem wioślarzem, który przetransportuje was na drugą stronę. Wielki władca Scarmiglione, arcydemon ziemi, pierwszy spośród czwórki demonów Golbeza. Moje umarłe dzieci pragną pożywić się waszymi ciałami. No i oto jest i Scarmiglione, który miał na nas napaść. No i to robi. A więc walczymy ze Scarmiglione, który nie jest sam, a ma jeszcze cztery zombie do dyspozycji. No i tak walka ze Scarmiglione jest dosyć ciężka, tym bardziej, że on ma umiejętność Cancer, czyli kontruje wszystkie praktycznie nasze ruchy. To jest naprawdę dosyć irytujące. Ale tak, śmiało możemy atakować te zombiaki, więc warto to zrobić na sam początek. Czyli tak, pierwszy zombie dostaje. Teraz yy, warto przywołać magię Shell na nas wszystkich, bo przeciwnik będzie używał magii. Tu zrobimy sobie Bluff, a ty, Tela, teraz użyj może Black Magic i Fire na wszystkich. Ponieważ ogień, jak... No, to są wszyscy nieumarli, a ogień jest na nich właśnie y, dobry. O nieumarłych też warto powiedzieć tyle, że ym, dobrze na nich działa również, no widzicie, kontruje nasz atak. Dobrze na nich działa również magia lecząca, bo ich nie leczy, a z kolei rani.
Także nawet Cura naszego <laughs> Tellacha byłaby dosyć efektywna. Dobra, White Magic. Zobaczcie zresztą sami. Cura na ich wszystkich. Dobra, ty Black Magic, Fira. A ty... No tak, teraz jeszcze używają na nas Drain, czyli pochłaniają od nas yy, życie. I tak, te wszystkie zombiaki właśnie to znają. Więc to jest, no nie powiem, dosyć irytujące. No i niestety ubili nam Tellacha. Nie, jeszcze żyje, ale <laughs> nie, na, nie za długo. Dobra, czyli patrzcie, Cura na ich wszystkich. Nawet nasza Porom jest w stanie ich atakować. Dobra, zwaliliśmy prawie wszystkie zombia. No i tak, dostaje się naszej Porom niestety. No i Fira! Tak, za tysiąc zombie, no trochę nie bardzo. I to podchodzi. No i teraz Thunder w Porom. No i dobra, teraz trzeba użyć białej magii. Cura, ale na nas. Ugh, moje ciało! No i pokonaliśmy Scarmiglione. No ale to chyba byłoby zbyt piękne, aby mogło na tym się skończyć. <laughs> Już tutaj mówię na zapas, no bo tak naprawdę to jest dopiero pierwsze starcie. Dobra, i tak, Palom Porom rośnijcie w końcu. Tak jest, level up. Palom nie poznaje, poznaje Bio, o fajnie, a Polom teleport. A właśnie, przecież ona nie poznaje Esuny. Aj, zapomniałem o tym, Tela zna Esunę. Pomieszało mi się, ale w każdym razie mają poziom dziewiętnasty. Ale cóż, jako że mamy trochę mało H P i średnio... Nie, no już nie będę chyba się biegał leczyć namiotem. Jak to zabrzmiało. Dobra, w każdym razie użyjemy magii może Telacha. Czy może lepiej... Dobra, ty użyj swojej magii, użyj Cure i na nas wszystkich. Tak, czyli wszyscy mamy już pełne zdrowie. No i teraz jedna warta uwagi sprawa. Warto teraz pozamieniać miejscami członków naszej drużyny. Tych, którzy mają być z tyłu, trzeba dać z tyłu, a tych, którzy mają być z przodu, trzeba dać... Znaczy nie, odwrotnie. <laughs> Tych, którzy mają być z tyłu, trzeba dać z przodu, a tych, którzy mają być z przodu, trzeba dać z tyłu. Dlaczego tak, a nie inaczej? Zaraz się przekonacie. Bo kiedy przejdziemy tutaj, no oczywiście nie mogło być zbyt piękne, żeby Scarmiglione pokonać od jednego ciosu. Znaczy od jednej takiej krótkiej walki. Niesamowite. Ale moja prawdziwa siła tkwi w śmierci. I teraz was ona czeka. No i pojawia się Scarmiglione jeszcze raz. No i teraz Scarmiglione w swej odmiennej formie zaatakuje nas od tyłu. Stąd też i powód, dla którego dałem nasze postacie, które miały być z przodu, z tyłu. Tak. Ci, którzy zobaczą moją prawdziwą twarz, muszą zginąć.
Um, tak, coś, że nas zniszczy. Okej. W każdym razie tak. Teraz Scarmiglione zadaje bardzo silne ataki fizyczne. Dlatego na razie Cecil broń się, ty użyj Bluff, a Porom użyj na nas Protecta. Atela... No to możemy zacząć działać. Cura... Y, nie Cure. Yy... Dobra, y, Cure na Palom. Czy Porom, kurczę, zawsze mi się oni mylą. No, czyli tak, zaczynamy walkę. Czyli tak, Cecil... Um... No, w sumie nie opłaca się zbytnio Cecilem atak. No w sumie też mogłem, ale dobra. Yy, dobra, teraz kiedy Palom ma bluffa, możemy śmiało użyć Firy z bardzo ogromną siłą. Teraz ty użyj um, Cura na nim. Cecil zaatakuj już. A Tela sam się wyleczy. Wow! Chyba nie bardzo. Choć nie, narzucił mi tylko słowa, okej. Okay. Um, dobra, Cura. Tylko to umiesz? Dobra, mniejsza z tym. Grunt, żebyś się wyleczył. Tak jest. No i na Scarmiglione właśnie możemy używać e, ataków, znaczy magii leczącej, która go rani, a nie leczy. No i tak. Musimy użyć Eye Drops, bo nam dali blinda na Paloma. A Palom jest moim potężnym magikiem i musi trwać w sile. Dobra, ym, tak, więc wszyscy mają slowa niestety. No i załatwili nam Paloma, no świetnie po prostu. E, nie, Phoenix Downa nie użyję. Użyję jeszcze raz Cura na przeciwniku. Cecil, w twojej turze użyjemy Phoenix Down, a Tela, ty użyjesz yy, Cury na właśnie, no, na Palomie. Już żyję, już można. Dobra. No cóż, obrywa nam się niestety. Cóż, nikt nie mówi, że walka będzie prosta. Choć tak naprawdę sprawy się jeszcze pokomplikują bardziej. Jak na razie jeszcze jest spokojnie. Dobra, sześćset H P. Dobra, um, Fira. Dobra, już pa Porom nam padła. Dobrze, że mamy... No, no dobra, nie mamy <laughs> dużo Phoenix Downów. Dobra, Fira. Za osiemset. No jeszcze ten slow nas tutaj. Chociaż jak nam postacie padną i je ożywimy, to wtedy slow z nich znika. To jest o tyle dobre. W tym całym. No nie. Um, dobra, Black Magic, uh, Fira. Ela White Magic, Cura na wszystkich już. A ty użyj Cry. Dlaczego Cry? Dlatego, że jak będę próbował go zaatakować, to wtedy po prostu obniżę mu obronę. Um, Aha, dobra, to <laughs> każe nam teraz wdychać e, jakby gaz nieumarłych. No i przez to e, niestety na nasze postacie został narzucony sen i na co niektórych cisza, ślepota oraz zatrucie. No po prostu świetnie. E, dobra, więc może użyjmy teraz e, Cury na nas wszystkich, o ile to możliwe. Tak jest, żyj Cecil. E, jak używamy Cury, to chyba nie będzie miss, ale dobrze, udało się. Mamy zdrowe w miarę postacie. Dobra, teraz Cecil. Użyjmy... Um... Co my powinniśmy użyć? W sumie nie wiem, dobra, zaatakuj. Chociaż y, ty masz blinda, to możesz nie trafić. <laughs> Dobra, ale Tela na szczęście ma Esunę, przez co mogę się trochę podleczyć. Dobra, trzymaj się Tela, Curu na ciebie użyję. No tak, bez Porom, bez Paloma to trochę ciężka ta walka będzie. Strasznie mi się też mana koń... No super, trzy many. Genialnie. Po prostu. No okej, Cecil, um... Nie! Jaki autobattle? Wejdź mi z tym! Dobra, teraz popełniłem jeden z najgorszych błędów, jaki mogłem. Dobra, i teraz znowu nam narzucają slowa, ale to jest bez sensu z tego względu, że już go mamy. <laughs> Dobra. Um, Phoenix Down. A ty... Hmm, High Potiony przecież mamy. No, to dajesz, Cecil, ale szybko. No tak, trzeba czym prędzej użyć nasze postaci. Dobra, High Potion daje nam pięćset H P, także jesteśmy w pełni... Dobra, byliśmy w pełni zdrowi. Dobra, szybki cure. Jeszcze raz powtórzymy akcję na Palomie i myślę, że już będziemy w stanie dalej się bić. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, ale jak na razie nie wygląda sprawa zbyt ciekawie. Dobra, Phoenix Down, um, High Potion. Dobra, wiem, że jeszcze nie mogę, dobra. Już mogę. Gdzie to jest? Gdzie jest High Potion? Nie mam już? Jest. Przestawił się. Mi się Phoenix Downy skończyły. O, masz. Dobra. Jeszcze raz zrobimy Protect na Al. Szybko.
Ale Porom ma zaledwie sto czterdzieści H P, co mnie nie pociesza w żadnym wypadku, więc lepiej bym chyba wyszedł, jakbym użył magii leczącej. <laughs> E, I dobrze w Paloma z jednej strony, dobra, Fira. Dobra, Porom, szybka akcja Q. Oho. No po prostu świetnie. Many mi się kończą, no to teraz co? Etery. Etery, gdzie są moje etery? Jest eter. <laughs> Many mi się skończyły, no po prostu świetnie. Okej, ale dobra. Mamy cure na... przynajmniej yy, Porom jest wyleczona. Dobra, już będzie i mana. Kurczę, długa ta walka mi wychodzi. Dobra, Cecil. Cecila mogą tłuc. Um, jeszcze raz Ether, tym razem na, na nim. Dobra, ty użyj Black Magic Feara. Ty Black Magic Cure'a na wszystkich. Mamy odnowione many, więc nie musimy już oszczędzać. No i dobra, już chyba zdaje mi się, że damy już sobie radę, że damy radę pokonać e, tego Scarmiglione. No powiem tak, walka do prostych nie należy. Dobra, Cecil, a nuż może trafi atakiem. Tak, i znów musimy wdychać ten jego odrażający oddech. Czy znowu na nas narzuci pewnie silence, no i jak żeby inaczej. Ale pewnie nie mam Echo Herbsów, więc e, nic z tego nie będzie. Dobra, bluff. No tak, a Esuny nie przywołam, bo Tela nie dość, że ma silence'a. A jak nie mam Echo Herbs, to mnie normalnie coś trafi. Eye Drops. Mam Echo Herbsa, jest. Dobra, to użyj go na siebie. A ty, Cecilu, um, no broń się, a ty przywołaj Cura na naszych. Dobra, ty nie wiem, co możesz zrobić, dalej blefuj. Choć tak naprawdę raz bluffa możemy użyć, bo drugi bluff nie ma już efektu. Tak jest, właśnie, bez efektu. No niestety mamy tego Silence'a, który tutaj mnie trochę irytuje. Dobra, Cecil się broni. Ty, Palom, no to użyj teraz Cury na naszym przeciwniku. Palom, nic nie rób, Cecil, um, czekamy na Telaha. O, proszę. <laughs> O, udało nam się pokonać Scarmiglione, mając prawie pełne H P. Prawda, niewiele many, ale się nam udało. A miałem już takie plany, żeby, kurczę, yy, przywrócić, yy, prawda, głos Palomowi i użyć jeszcze raz Firy. Miało być tak pięknie. No dobra, za to zwycięstwo dostajemy siedem tysięcy punktów expa, co starczyło na prawie dwa levele dla Palom i Porom, level dla Cecila. Choć tak naprawdę trochę zbędny. O, i w końcu Porom nauczyła się Suny.
No i teraz też zdobył poziom. Fajnie. No i po pokonaniu Scarmiglione, prawda, wraca do swojej poprzedniej formy. Nie! Nie zostanę, nie zostanę pokonany przez kogoś jak wy! I spadł. Rzucił się ze skały. Nie zniósłby porażki ze z tradycyjnymi, że tak powiem, no takimi lajkami, przeciętnymi postaciami jak my. No dobra. W każdym razie tak, jeżeli przejdziemy... No tak, jesteśmy zatruci, ale to tylko objaw tymczasowy. Kiedy przejdziemy tutaj, mamy um, odkryte sto procent mapy i dostajemy Red Fang. Kiedy przejdziemy tutaj i przyciśniemy przycisk A, zaczną się dziać dziwne rzeczy, chyba nawet nie musieliśmy A przyciskać. Mój syn w końcu przybył. O co chodzi? Syn? Kto do mnie mówi? No i zostaniemy przeniesieni teraz w dosyć nietypowe miejsce. No i teraz będzie nas czekała taka cutsceneczka. Także obejrzyjmy w skupieniu.
Long have I awaited this, the day that you would come. A tragedy unfolds now, which pains me more than you can know.
Już to mówi.
To end it, I will give to you my light. Though in so doing, I condemn myself to sorrow greater still. But the hour is late. No other road remains.
I pojawił się tutaj miecz.
The time's come. Bid farewell to your blood-stained past.
No i kiedy Cecil go przyjmie.
Forsake the darkness you once embraced, or the light will find no hold. Vanquish the Dark Knight. You and he are one no more.
Tak, Cecil przechodzi przemianę i teraz staje się właśnie wspomnianym paladynem. Ale tutaj przychodzi Cecil jako mroczny rycerz. I...
There are two of them.
Właśnie. <laughs>
Happening?
Tak, miecz ciemności.
Cecil, look out!
Stay back. This is a fight for me and me alone. My atonement for all the sins I've wrought, my test.
No tak.
And one I do not mean to fail.
I teraz będziemy mieli za zadanie już jako rycerz światła pokonać rycerza ciemności, czyli naszą drugą, poprzednią stronę. W sumie pokonanie Cecila w tej formie yy, nie jest trudne. Aczkolwiek teraz Cecil yy, jako już rycerz światła posiada nowe umiejętności, jako właśnie jest atak, tym razem elementarne światło. Posiada również cover, dzięki któremu mogę ochraniać jedną z postaci w naszej drużynie. Również pojawiła się biała magia, na razie mamy tylko cure. Oraz możemy też używać przedmiotów. No i naszym zadaniem tutaj jest po prostu nie atakować. Ewentualnie możemy się bronić.
Tak, no i tak ma wyglądać walka. Nie możemy go zaatakować, ponieważ kiedy zaatakujemy, głos, który słyszeliśmy wcześniej, odpowie nam, że jakby mamy nie dopuszczać jakby do siebie przemocy czy czegoś w tym stylu, no i po prostu nie mamy atakować. Tak jest. Właśnie, wygramy w inny sposób niż tradycyjnie. Także walka tutaj nie jest jedynym sposobem na zwycięstwo, jak się przekonamy. No i wygraliśmy. No tak, to była dosyć nietypowa walka.
Your virtue is proven.
No tak, dostał nam się troszkę.
I will instill you now with hallowed light, formed of my very soul. May it be your strength, though it be the last of mine. My son, you must stop Golbez.
No i tak, głos przekazał nam ostatki swych sił. Ale co ciekawe, nazywa nas synem. O co tu chodzi? No, dowiemy się.
Wait!
Ale dużo później. No i Cecil stał się w końcu paladynem. Tak jest. Tak, bardzo długie fanfary. No, już się skończą. Więc lecimy z akcją gry dalej. Wszystko w porządku? A jednak mu się udało. Co to za jakby ciepło? Wydaje się być znajome. O! Tela? Moje zaklęcia! Pamiętam je! Pamiętam je wszystkie! No i Tela nauczył się wszystkich zaklęć, jakie kiedyś pamiętał. Tak, dokładnie, <laughs> przypomniał sobie je wszystkie. Ale co to? Meteor? To światło musiało mi go podarować. W końcu znam najpotężniejsze zaklęcie czarnej magii! No i Tela nauczył się również zaklęcia Meteor. Tak jest. Czyli to, po co tutaj przyszedł, się, że tak powiem, odnalazło. To niesamowite! Ty naprawdę jesteś wielkim czarowni... E, czarownikiem, tak jak powiadali. Hej, Parom, może już mu powiemy, co? Ale co i komu? Cecilowi? Um, Cecil, widzisz, my... Dobra! Teraz już jesteśmy gotowi. Ruszajmy na walkę z Golbezem!
No, Tela już od razu, poza meteoryt i już chce lecieć. Cóż za porywczy dziad. Cecil? Co tak stoisz? Musimy ruszać. A no tak. Także Tela już idzie. To światło. Nazwał mnie synem. Hej, zaczekaj na mnie. Lepiej już chodźmy. Racja, idziemy. No i od tej pory, kiedy jesteśmy paladynem, prawda, yy, Cecil posiada nowy elementarny atak, jakim nie jest już ciemność, a z kolei światłość. No i Cecil, żeby nie było zbyt pięknie, ma level pierwszy, ale sześćset H P, co jest taki większej, niżeli yy, wszystko, co posiadamy do tej pory. Tak, i ten włos na, nazwywał nas synem, czyli jakby był naszym ojcem, ale to wszystko w swoim czasie się dowiemy. W każdym razie właśnie Cecil miała nie dość, że jeden level, sześćset defa, znaczy sześćset H P, to poza nowe umiejętności, jak widzicie też, yy, zaraz, dobra, już wam pokażę w ekwipunku. Cecil posiada tylko jedną rzecz w ekwipunku, jaką jest zwyczajny, znaczy nowy po prostu miecz, który ma siłę elementarną światła właśnie, czy, czy tam holy. Ale nie ma żadnej zbroi, więc jest naprawdę, naprawdę teraz cieniasem. I warto go teraz dać go naprawdę do tylnego rzędu, ze względu na to, że będzie mu się dostawało jak nie wiem. Ale dobra, tak teraz właśnie party. I damy Paloma do przodu zamiast Telacha, bo oni jako tak są w miarę wytrzymali. No i teraz tylko chcę dojść do światła. Znaczy do światła, do save'a. Także błagam was, potworki, nie atakujcie mnie jak na razie. O, właśnie o tego chciałem uniknąć. I napadł nas nowy stwór, który nie wiem jaki ma element, ale jest widać dosyć silny. Dobra, Fira może zadziała? Dobra, ja nie wiem czego używać, ale w każdym razie teraz Telach poznał naprawdę ogromną ilość zaklęć. Yy, tak, jest słaby na ogień, także używać możemy figry nawet. Firagry. Tak, Firaga. To jest jeszcze silniejsze zaklęcie niż Fira. Dobra, Cecil, uderz światłem. Na światło nie ma słabości, <laughs> o, aż jeden. O, o, slap. Sparaliżował nas i dało nam Silensa i Curse'a. Świetnie. Dobra. Teraz Stella naprawdę wymiata, znając swoje nowe czary. Tak jest, no i teraz praktycznie, o, mamy Lilith's Kiss, to jest nowy przedmiot, no i Cecil, e, prawda, tak, jeszcze level upuj, pewnie, jeszcze, to rozumiem. No kurczę, ileż można, dobra, Cecil urósł o sześć leveli, zdobył siedemset sześćdziesiąt siedem H P, wow! Tak, intelekt i poznał zaklęcie Scythe. Super. Okej. W każdym razie nowe magie Stellacha pokażę wam już w kolejnym filmie, mam nadzieję, że nie zapomnę. W każdym razie ja tu tylko chciałem dojść do save'a. I teraz właśnie kiedy pokonaliśmy Scarmillionem, to będą pojawiały się nowe monstra. Ale to wszystko w kolejnym filmie się dowiemy. Pokażę wam jeszcze coś nie coś. Ale w dzisiejszym filmie to wszystko, także ja z wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Final Fantasy cztery, bo to już jest już długi. To cześć!